Gdy mieliście możliwość wsparcia jakoś Polonii, to zrobiliście wszystko, żeby Polonia nasza nie miała możliwości głosowania albo żeby to głosowanie było jak najbardziej utrudnione, ponieważ wiadomo, że Polonia was nie lubi. Ale z drugiej strony wprowadziliście ustawę, która zmusza gminy do tego, żeby zwiększyć liczbę komisji obwodowych oraz żeby dowozić waszych wyborców do głosowania, ponieważ to jest zmiana, która wam się przyda. Mówi pan poseł o technicznej zmianie. Inna techniczna zmiana. Państwowa Komisja Wyborcza zaproponowała, żeby liczby posłów reprezentujących obwody się zmieniła, ponieważ zmienił się, zmieniła się struktura tych obwodów, więcej mieszkańców ma jeden, drugi mniej. Techniczna zmiana, która powinna przejść tak, natomiast wy jej nie wprowadziliście. Dlaczego? Ponieważ wasze okręgi by straciły, a zyskałyby okręgi waszej konkurencji, więc to jest zła techniczna zmiana. Dobra techniczna zmiana to jest ta, którą wprowadzacie. W dojrzałych demokracjach wszelkie zmiany dotyczące kodeksu wyborczego wprowadza się tak, że działają od następnej kadencji, żeby nie było podejrzenia o manipulację. W pisowskiej Polsce niestety można wszystko.